To jest podcast Radia 357, najchętniej wybieranego radia internetowego w Polsce. Dobra muzyka, mądre rozmowy, sprawdzone informacje i żadnych bloków reklamowych. Poznaj.radio357.pl. Miłego słuchania.
O budynkach, domach, wnętrzach, placach, ulicach, przestrzeniach między nimi, a przede wszystkim o ludziach.
Zobaczyłem budynek, który naprawdę nie przypominał niczego, co dotychczas widziałem.
15 lat budowania to jest dla mnie 15 lat pozyskiwania, że tak powiem, i wiedzy, i przeżyć.
W ogóle nie byłem świadom, że można aż tak mocno odczuwać architekturę i tak sensualnie.
Że architektura to jest dźwięk, zapach, dotyk, materiał, no wszystko, wszystko, wszystko.
Wiesz, to się w głowie nie mieści, ile my jeszcze musimy zrobić, żeby tę świadomość gdzieś tutaj obudzić.
O tym, co ich zachwyca, co inspiruje, dlaczego wracają do pewnych przestrzeni, a inne obchodzą z daleka. O tym wszystkim opowiadają architekci.
Dobrze zaprojektowane. Zaprasza Anna Dudzińska.
Dzisiaj dr Joanna Jurga, projektantka, która szczególną wagę przykłada do miejsc dobrze zaprojektowanych. Sama siebie nazywa analogową astronautką. Dlaczego? Bo właśnie w takich wyizolowanych przestrzeniach jak promy kosmiczne można sprawdzić, co sprawi, że będziemy czuli się dobrze i bezpiecznie. Dr Jurga jest wykładowczynią w School of Form i autorką bloga Jojurga i podcastów Bezpiecznik. Zaprosi nas dzisiaj do miejsca niezwykłego. Chodząc po centrum Helsinek możemy dojść do kaplicy Kampi, kaplicy Ciszy. Niewielkiego drewnianego obiektu, który powstał według projektu fińskiej pracowni architektonicznej K2S.
Kaplica Ciszy jest magicznym miejscem w centrum Helsinek, na jednej z głównych ulic handlowych pełnych ludzi, hałasu, reklam wielkoformatowych, świateł. Jest takim drewnianym, obłym obiektem, który wygląda jak UFO, które wylądowało w centrum niepasującej do siebie przestrzeni. Jej gładkie drewniane powierzchnie kontrastują z ulicami pełnymi hałasu, zgiełku, korka, świateł, reklam wielkoformatowych i ludzi. Wchodząc do środka, jedyne, o co jesteś poproszony, to o zachowanie ciszy. Wewnątrz spotkają cię drewniane ławki i drewniane ściany.
Duże poduszki przypominające kamienie. Miękkie, delikatne światło i cisza. Tu już nie wydarzy się nic więcej. To jest miejsce, gdzie możesz się zatrzymać, gdzie możesz pobyć i gdzie możesz spotkać samego siebie w centrum zatłoczonej stolicy.
Powiedziałaś to wszystko, oddychając, ale bardzo powoli, z wpół przymkniętymi powiekami. I zrobiło się spokojnie i dobrze. Jest jakaś magia nawet w opowiadaniu o takich miejscach. Skąd to się bierze?
Jesteśmy przebodźcowani, jesteśmy zapędzeni. Otacza nas tyle bodźców i tyle informacji, że mamy cały czas wrażenie bycia nie na czasie, ten słynne stwierdzenie FOMO, lęk przed pominięciem. I w momencie, kiedy znajdujemy się w przestrzeniach, które nie dostarczają nam wielu bodźców, które odcinają nas od świata zewnętrznego, jak to się ładnie mówi, deprywują nas sensorycznie, zostajemy zwolnieni z obowiązku bycia taką wyczuloną anteną na wszystkie bodźce zewnętrzne. I każda taka przestrzeń, tak działa też natura, taka prawdziwa, dzika natura, ale każda taka przestrzeń daje nam możliwość oddechu, możliwość spotkania ze sobą.
Czyli to jednak przestrzeń. To, co nas otacza. Nasze domy, mieszkania, miejsca pracy, szkoły, budynki, w których przebywamy. To one mogą nas ukoić i wyciszyć albo zaniepokoić i zdenerwować. Dlaczego tak rzadko zdajemy sobie z tego sprawę?
Ja bardzo lubię, jak mówi się o technologiach, że one dadzą nam więcej czasu, bo coś przyspieszają, tylko nikt w przyrodzie jeszcze nie widział, żebyśmy ten czas mogli wykorzystać na odpoczynek czy rozwój. Większość z nas zaczyna pędzić jeszcze szybciej, bo ma więcej czasu do zagospodarowania. Jak wiemy, czas to pieniądz. Boże, to stwierdzenie masz 200 lat. No w każdym razie, niestety, rzeczywiście te miejsca, które służą zatrzymaniu, są niezwykle kojące i tak niebotycznie potrzebne w przestrzeniach publicznych. Ten obiekt, ta kaplica ciszy, ona powstała w 2012 roku.
Na chwilę.
Na chwilę i koncepcja była taka, żeby ją rozebrać. A w międzyczasie zdobyła kilka nagród, a następnie się okazało, że ludzie ją uwielbiają, że ludzie potrzebują miejsc, gdzie mogą się zatrzymać. Szczególnie w takich przestrzeniach jak centra miast, rozjechane przez samochody i wypełnione po krańce centymetrów sześciennych ludźmi i przedmiotami. I okazało się, że takie tworzenie obiektów w opozycji do otoczenia, nienachalnych, nie złotych, nie kapiących ornamentami, tylko skromnie naturalnych, stanowi niezwykle nam potrzebne uzupełnienie architektury.
Co stoi tak naprawdę na przeszkodzie, żebyśmy takie kaplice ciszy mieli w domu?
W domu. Myślałam, że zapytasz się, co stoi na przeszkodzie, żebyśmy mieli je w miastach. Wtedy chciałam powiedzieć, że ludzie, którzy zarządzają miastami. Ale jeżeli chodzi o domy, wiesz co, mamy nie taki mały...
No wiesz, taki mały kącik, mała kapliczka, prawda?
Myślę, że stoi to, że my z roku na rok mamy coraz mniej powierzchni do życia. Coraz więcej z nas mieszka w miastach. W tej chwili w miastach mieszka tyle ludzi, ile w 75 było na całej planecie. Więc te miasta się niebotycznie zagęszczają i bardzo często nie mieszkamy w tych mieszkaniach sami. Nawet jeżeli jesteśmy osobami jednoosobowymi gospodarstwami domowymi, to mieszkamy w jakiejś formie house sharingu albo co-housingu, używając języka polskiego, <laughs> czyli mamy współlokatorów. Znalezienie takiej przestrzeni, której można by było nadać taką funkcję i jeszcze szansa na jej wyciszenie albo wyciemnienie wymaga metrów, a każdy metr to jest w tej chwili w Polsce od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. I to się przekłada na kolejne lata kredytu. Więc ja nie uważam, że każdy musi mieć swoją kapliczkę, kaplicę czy przestrzeń ciszy w domu, ale byłabym niezwykle wdzięczna mocarzom i włodarzom, gdybyśmy mieli ogólnodostępne takie przestrzenie, bo ja jestem bardzo za koncepcją co-livingu i nie uważam, że wszyscy musimy mieć gigantyczne kuchnie, pralnie i pokoje kinowe, bo mam nadzieję, że czasy tak zwanych Carringtonów i domów przerastających potrzeb, będące jedynie naszym...
Powoli, ale powoli odchodzą w przeszłość.
Chodzą w nie... Tak, tak. Ja marzę o tym, że to się stanie przyszłością i zaczniemy bardzo rozsądnie wykorzystywać zasoby i bardzo świadomie tworzyć przestrzenie i te przestrzenie, których nie musimy używać na co dzień, będziemy mieli albo nie przez całą dobę będziemy mieli współdzielone. Dlatego ta kaplica ciszy jest taka ważna, bo okazała się niezwykle potrzebna i jest przykładem, że można i korzystają z niej ludzie niezależnie od wyznania, wieku, religii, statusu, płci, wybierz dowolna, tylko ona wszystkim służy do tego samego, do spotkania ze sobą i z ciszą.
Ale muszę ci powiedzieć, że troszeczkę mnie zawiodłaś, bo widzę, że <laughs> uśmiechnięte kąciki ust troszkę opadły w dół. Bo znając twój optymizm, to wszystko, co prezentujesz na swoim blogu, to teraz powiesz, że każdy powinien u siebie sam w domu poszukać takiego małego miejsca, jakiegoś odwróconego krzesła czasem od reszty rodziny. Czasem miejsca albo 5 sekund, już teraz nie przestrzeni, ale czasoprzestrzeni w sypialni, żeby znaleźć takie 2-3 minuty na ciszę, bo to jest nam po prostu potrzebne do życia.
Znaczy, to jest nam potrzebne fizjologicznie do życia i ja się absolutnie z tym zgadzam.
I jestem za uczeniem dzieci medytacji i technik oddechowych i również dorosłych, aczkolwiek pięknie widzę, jak młode albo małe pokolenie reformuje starsze, więc tu widzę siłę w młodzieży i w edukacji. Tylko jeżeli nie zderzymy ludzi z otuleniem ciszą w przestrzeniach dedykowanych, to oni tego słowa medytacja będą się bali.
Czyli jednak taką przestrzeń trzeba zbudować, zaprojektować, tak by do kaplicy ciszy wyjść i po prostu zatrzymać się na chwilę.
Ale zdaję sobie sprawę, że jeżeli jedną ręką odrabiamy z dzieckiem geografię, drugą gotujemy obiad, trzecią wymieniamy opony, czwartą wieszamy pranie, piątą prowadzimy kola, szóstą wypełniamy tabelkę, siódmą spinamy budżet, bo inflacja rośnie i tak dalej. To w ogóle słowo, że mam zamknąć się w sobie i pobyć ze sobą, jest naprawdę na końcu listy potrzeb. I wiem, że jeżeli takie przestrzenie znowu wrócę, będą publiczne i ja będę mogła do niej zajść, idąc na zakupy, odbierając dzieci ze szkoły, idąc na swoją terapię, czy do lekarza, czy do pracy, to będę mogła w ogóle spróbować i tego pomacać. Więc jeżeli damy szansę, to jest szansa, że ludzie coś z tego wyniosą. Jeżeli nie stworzymy, a będziemy ludziom prawić przykazania i kazania o tym, że muszą to robić, to będą mieli tylko lęk albo poczucie winy. A ostatnie, czego potrzebujemy, myślę, w społeczeństwach, to poczucie winy w tym temacie.
I tak od architektury przeszłyśmy do psychologii, czy może raczej terapii. Co poradzę, że właśnie architektura może działać terapeutycznie? Doktor Joanna Jurga zajmuje się poczuciem bezpieczeństwa, ale to nie jest bezpieczeństwo w sensie murów, zamknięcia, kluczy albo strażników.
Badania bardzo dokładnie pokazują, że mury i kamery nie dają ludziom poczucia bezpieczeństwa, a inwigilacja jest ostatnią rzeczą, która daje nam poczucie komfortu. Nie pamiętam, kto to ostatnio mówił, ale to było takie, tam nawet padły dokładne dane, że czujemy się bezpiecznie w momencie, kiedy znamy swoje otoczenie, czyli jeżeli mamy współpracę i wspólnotę sąsiedzką, a jeżeli nawet mamy najbardziej wypasiony smart home podłączony do wszystkich możliwych agencji ochrony i będziemy w nim sami i nie będziemy nikogo znali, to nasze poczucie bezpieczeństwa i komfortu będzie 6 stóp pod ziemią. Więc ważne, że to mówisz. Jestem absolutnym przeciwnikiem płotów, drutów kolczastych, murów, granic, barier, wybierz dowolne. Myślę, że w tak międzygatunkowym, międzyplemiennym, różnorodnym świecie, w jakim przyszło nam żyć, świadomość tego, żeby łączyć, a nie dzielić i tworzyć przestrzenie dospołeczne, a nie odspołeczne, jest absolutnie niezwykle ważne. Ja bardzo dużo mówię o sensoryce, bardzo dużo mówię o tym, że jesteśmy zwierzętami zmysłowymi I żeby o te zmysły wszystkie dbać i z tego wywodzi się poczucie bezpieczeństwa, czyli jak my się czujemy w przestrzeni, a nie z ilości kamer w tej przestrzeni. Więc ja wracam do bardzo cielesnych i biologicznych aspektów projektowania i o tym rozmawiam z młodymi adeptami projektowania na School of Form. I jest to dla mnie super ważne, bo oni też mają inne zupełnie spostrzeżenia, zostali też inaczej wychowani. Ja wychowałam się z tym należę do ostatnich roczników wychowanych na trzepaku z kluczem na szyi, gdzie telefonu wcale nie mieli jeszcze wszyscy. Mówiliśmy, że chodzimy się uczyć do kolegi angielskiego, bo miał Cartoon Network jako jedyny w bloku. To były takie cudowne końce lat 80. i początki lat 90. I wracałam z podstawówki sama do domu i nikt nie zapadał na atak serca i potem wsiadałam w autobus, jechałam przez całą Warszawę do Pałacu Młodzieży na zajęcia i też wiedziałam, jak wygląda autobus, mając 8 lat i żyję. Więc jest...
Ojej!
Ojej, tak. I pamiętam maluchy, w których bynajmniej nie zawsze były pasy bezpieczeństwa na tylnym siedzeniu, więc mam dużo takich oglądów. Jak zaczęłam się zajmować 5 lat temu poczuciem bezpieczeństwa i w ogóle terapeutyczną rolą przestrzeni i obiektów, to rzeczywiście znalazłam bardzo dużo absurdów i lęków, które zrobiliśmy sobie sami i to jest fantastyczne, w sensie to, jak potrafimy eskalować jakieś własne niedowłady i niemożności na całe społeczeństwa.
Od przestrzeni, w której żyjemy, zależy nasze samopoczucie. A właśnie zaczyna się ten najsmutniejszy z miesięcy. Zmieńmy więc białe, ostre żarówki na żółte. Zapalmy świece, kupmy ciepłe koce albo połóżmy dywan. Zajmuje się tym zresztą specjalistyczna dziedzina architektury, o której już za chwilę opowie dr Jurga.
To bardzo fajnie powiedział Filip Springer ostatnio, że on się wychował w secesyjnej kamienicy w Poznaniu, gdzie miał wysokie sufity, było bardzo przestrzennie i ludzie się widzieli z różnych części mieszkania. A jak miał pierwsze własne dorosłe mieszkanie, to ono było w bloku z wielkiej płyty na gigantycznym osiedlu i dlatego się zajął architekturą, bo próbował zrozumieć, czemu się tam źle czuje. I ja co prawda widzę na przestrzeni historii bardzo dużo zalet bloków z wielkich płyty, w sensie absolutnie jestem daleka od robienia z nich największych horrorów architektonicznych. W ciągu ostatnich 30 lat naprodukowaliśmy ich zdecydowanie więcej, więc wtedy był jeszcze jakiś kontekst człowieka w przestrzeni. W tej chwili jest przede wszystkim kontekst pieniądza w przestrzeni i to jest dla mnie nieprawdopodobnie smutne, ale absolutnie się z Tobą zgadzam. Przestrzeń ma wpływ na nasze samopoczucie. Od 1967 roku mówimy o takiej dziedzinie nauki, która nazywa się neuroarchitekturą i bardzo medycznie bada wpływ architektury na człowieka, czyli przez całe neuroobrazowanie patrzymy na to, jak ludzie zachowują się w konkretnych przestrzeniach, jak wpływają na nas kolory, roślinność, wysokość okien, kąty, faktury i no mamy na ten temat twarde dane. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że rzeczy, które wiedzieliśmy intuicyjnie Od pokoleń czy wieków. Teraz mamy na to glejt, czyli mamy papier na węgiel. Amerykańscy naukowcy udowodnili, że to działa, co znaczy, że nawet największych niedowiarków można przekonać do tego, że oczywiście super minimalistyczne, kamienno-białe, błyszczące mieszkania czy domy potrafią być widowiskowe w koncepcji. Jest takie
Świetnie wyglądające na Instagramie, prawda?
świetnie wyglądające na Instagramie, jest takie genialne badanie amerykańskie, zresztą mówiące o tym, że jak w filmie trzeba gdzieś umieścić psychopatę, to on właśnie będzie w takiej przestrzeni. Tu dobrym przykładem jest American Psycho. No tylko, że nikt nigdy nie czuł się do niej do końca komfortowo i to jest znowu o domach broszkach, w sensie przedłużenie wizerunku, a finalnie jak wpadamy do babci, cioci czy kogoś, to nawet nie powiedzielibyśmy, że przestrzenie są wizualnie, estetycznie atrakcyjne, ale ta miękkość faktur, to sposób pochłaniania dźwięków, to, że rzeczy mają historię, to, że w tych domach jest zapach, bo się w nich gotuje, to, że na ogół jest lepsze światło, bo jest dużo małych lampek, a to powoduje, że w tych przestrzeniach, nawet jeżeli nam się nie podobają, to czujemy się lepiej. Ja sama średnio trawię paterny, ale zawsze przywołuję takie skojarzenia, że jak jedzie się do Anglii i się wchodzi do tych starych angielskich domów, gdzie naprawdę można, nie przeklinając, dostać lekkiego oczopląsu od wrażenia, z wrażeń estetycznych, to jednak jak usiądziesz w tym fotelu naprzeciwko tego kominka, to masz takie poczucie, że to cię otula, że to ci daje takie poczucie domknięcia, przytulenia, więc tak, czujmy przestrzeń, w sensie takim moim, chyba gdybym miała powiedzieć taki nadrzędny swój slogan, to chciałabym, żebyśmy czuli przestrzeń, a nie tylko je widzieli, bo nic nie zrobiło nam gorzej niż Instagram i Pinterest. I jak ja się spotykam z klientami, którzy mają tablice stylizowanych zdjęć na Pinterestie, którą oczywiście czasami każę im robić, żeby w ogóle ich wyczuć, ale potem oni chcą przenosić te wzory jeden do jednego, a ja całe pierwsze studia pracowałam przy produkcji sesji wnętrzarskich i wiem, jak te sesje powstają i wiem, ile można spakować rzeczy do samochodu, żeby te mieszkania wyglądały tak, jak wyglądają i wiem, ile trzeba z tych mieszkań wynieść i tak dalej, to...
Już potem nie wiadomo, ile z mieszkania w mieszkaniu.
Znaczy naprawdę mało. Byłabym bardzo za tym, żebyśmy jednak wybierali nasze wnętrza tak, jak je czujemy, żebyśmy macali przestrzenie, chodzili po nich bosymi stopami, żebyśmy wąchali materiały i żebyśmy zrobili sobie takie ćwiczenie, żeby przejść po swoich domach z zamkniętymi oczami, zobaczyli, jakie one są, jak wyłączamy wrażenia estetyczne, bo bardzo często dopiero wtedy, jak wyczulą się pozostałe zmysły, zdajemy sobie sprawę, jak bardzo są niehumanitarne, ale dobrze wyglądają na zdjęciach.
Czasem lepiej, a czasem gorzej wyglądają te nasze przestrzenie. Ależ to fantastyczne ćwiczenie polegające na przejściu mieszkania z zawiązanymi oczyma. Polecam każdemu.
Taka świadomość, że otaczam się przestrzenią i przedmiotami, które dają mi radość, nie tylko wizualną, ale też haptyczną, czy akustyczną, czy zapachową, jest niezwykle ważne i to tego powinniśmy uczyć. Nie, że mogę przetrwać wszędzie, przecież jestem taki, taka silna, silny, mądra, mądry i dam radę i to w ogóle nie robi na mnie wrażenia, tylko z tego powodu, że dbając o siebie wybieram.
Tą zasłonę, to łóżko, tą podłogę. I to jest bardzo ważne i też bym bardzo doceniała to, co stare, w sensie taką prawdę materiałową, że jeżeli ściana jest z muru, to pokażmy ten mur. Jeżeli to jest stary dywan, to nie wstydźmy się tego, że jest przetarty, bo to znaczy, że na nim zostało ileś historii. Jeżeli mamy stół po dziadkach, to może można go wykorzystać i dalej może nieść historię, bo najważniejsze są te przedmioty z punktu widzenia planety, które już mamy. Więc ja też nie jestem za tym, żeby wszystko niszczyć, zrywać i zaczynać od początku, tylko żeby bardzo rozsądnie wybierając zasoby, które mamy, czasami jest to farba albo papier ścierny, korzystać i otaczać się i odtwarzać rzeczy, które są dla nas ważne.
To wszystko, o czym opowiadasz i co wydaje się niby takie logiczne i właściwie bardzo proste, powstało na bazie różnego rodzaju badań i między innymi dr Joanna Jurga zajmowała się przestrzeniami bardzo wyizolowanymi, na przykład stacją kosmiczną.
Tak, ja wyszłam z takiego założenia, że jeżeli chcę stworzyć przestrzeń naprawdę terapeutyczną, to muszę znaleźć grupę, która będzie taką grupą badawczą, bo jeżeli coś zadziała na grupie w najbardziej radykalnych warunkach, to powinno zadziałać na społeczeństwie. To było to było dość długo przed lockdownem. W sensie, jak ja o tym mówiłam, że się będę zajmować przestrzeniami do izolacji, to wszyscy stwierdzili, że upadłam na głowę, szczególnie, że mój background był absolutnie biznesowy i prowadzenia studia projektowego. I wszyscy mówili: Jurga, ale kto żyje w izolacji? Ja mówię, słuchajcie, ale jeżeli to się sprawdzi na biegunie, to się sprawdzi w kosmosie, to się sprawdzi na takich lokacjach ekstremalnych, badawczych, bo to są głównie lokacje albo wojskowe, albo badawcze, to jest szansa, że może nam się to przydać, szczególnie w tej koncepcji, a ja w to wierzę, że za naszego życia będziemy jeszcze na Marsie, szczególnie w kontekście, jeżeli mamy podtrzymać ludzkie życie i ludzie mają nie zwariować. No i najpierw zaprzyjaźniłam się ze stacją mobilną, stacją badawczą Lunares, która jest naszym narodowym dobrem kosmicznym, czyli prowadzi się tam analogowe misje testujące rozwiązania dla branży kosmicznej i tam przeprowadziłam pierwsze badania właśnie o świetle, o w ogóle wpływie przestrzeni zastanej na grupę. W międzyczasie przez ponad rok byłam w kontakcie z polarnikami, najpierw na jednym biegunie, potem na obu, bo my mamy bazy na obu biegunach i polarnicy, którzy w dużej części są naukowcami, bardzo chętnie odpowiadają na różne, nawet najbardziej upierdliwe ankiety, więc ja bardzo upierdliwie ich męczyłam, co im daje zmiana wilgotności, a oni mówili, co to jest wilgotność? Więc bywało śmiesznie, to też pokazywało, jak my często w ogóle nie zwracamy uwagi, nie wiemy.
Nie wiemy.
Ja też, taka śmieszna anegdota, jeden z zarządców jednej ze stacji kiedyś mi powiedział, że w ogóle nie rozumie moich badań, bo przecież tam jest tak miło, bo jest boazeria, więc i to jest takie domowe miejsce, więc ja zupełnie nie o boazerii, tylko o tym właśnie, jakie światło, jaka wilgotność i co możemy z tym zrobić i jaka temperatura.
Przeszłam przez te zderzenia ludzi będących w skrajnej izolacji, czasami bardzo długo, bo na biegun się jedzie na rok. Też miałam przyjemność odwiedzenia Centrum Szkolenia Astronautów i zobaczenia kopii ISS-u, na których uczą się astronauci i zderzenia się z tym, jakie to są radykalnie trudne warunki i dlaczego szkolenie trwa minimum 2,5 roku, żeby wylecieć z Ziemi i jak silny trzeba mieć mental i być usytuowanym w sobie, żeby w takiej puszce pełnej kabli ze złym oświetleniem móc wykonywać pracę i nie zwariować, jak słońce staje 16 razy na dobę. Rzeczywiście te rzeczy, które z tego wynikły, potem bardzo ładnie się przełożyły na rzeczy, które się działy przez ostatnie 1,5 roku pandemii. I rzeczywiście jak ludzie zostali zamknięci i się zderzyli ze światem, który często sobie sami zrobili za ciężko zarobione pieniądze i kredyty na własne dzieci, no to spostrzegli, że to nie działa i nagle się okazało, że ta moja koncepcja, że jednak możemy żyć w życiu w izolacji i ja uważam, że z różnych powodów, nie tylko epidemiologicznych, ale również środowiskowych, my coraz częściej będziemy żyć w systemach zamkniętych niestety, to te wszystkie spostrzeżenia o świetle, materiałach, akustyce, wilgotności powietrza będą, że tak powiem, wychodzić na wokandę i coraz częściej będziemy z nich korzystać.
Doktor Joanna Jurga zajmuje się zmysłowością. Podchodzi do niej naukowo. Dzięki temu może badać, jakie dźwięki wpływają na nasz komfort, jakie materiały i zastanawiać się, jak powinna brzmieć cisza. Przyjemne zajęcie.
Więc jeżeli mówimy o ciszy dla ludzi, to to zawsze jest jakiś rodzaj szumu, szumu przyrody. Nam super robi kapanie wody, większość z nas uwielbia szum wody. Znam ludzi, którzy odpalają sobie w tle na przykład różne brzmienia deszczu, żeby się wyciszyć albo skupić, więc są dokładnie określone fale, które sprzyjają koncentracji, zasypianiu, wyciszeniu i to można znaleźć w internetach, więc nie upierajmy się, że ta cisza ma być absurdalnie cicha, bo nie zniesiemy tego, tylko dbajmy o to, żeby ta cisza była takim miejscem bez hałasów i denerwujących nas dźwięków, czyli że jeżeli słyszymy wiatr za oknem, jeżeli słyszymy, że gdzieś tam ktoś idzie, to nas jednak uspokaja, bo to znaczy, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. Ta zmysłowość, czasem jest śmieszne, bo jak ja mówię, że się zajmuję zmysłowością, to wszyscy od razu są bardzo blisko takiej fizyczności, intymności, a ja się zajmuję bardzo tak biologicznie zmysłowością, no bardzo ładne słowo w języku polskim. Ten sensing, ta zmysłowość w takim pojęciu bardziej naukowym jest dla mnie przyszłością w widzeniu architektury.
I tak tam się otuliło. Badania stricte naukowe z opowieścią o tym, jak bezpiecznie żyć. Dziękuję bardzo. Joanna Jurga była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Cieszymy się, że zainteresował Cię nasz podcast. Masz ochotę na więcej? Poznaj.radio357.pl. Najchętniej wybierane radio internetowe w Polsce.